Drugi mecz wygrywamy trzy zero, ale ten styl jeszcze nie powala jednak. Cały czas mamy dużo do poprawy na pewno i, i, i na pewno jest, jest nad czym pracować, także, także ja się z tego bardziej cieszę. Wydaje mi się, że Suwałki muszą się wreszcie przełamać i, i, i popchnąć kogoś takiego mocniejszego i wtedy wydaje mi się, że, że, że zaczną też, odblokuje im się trochę głowa i zaczną grać lepiej po prostu i, i te zwycięstwa będą przychodzić częściej. Także dobrze, że akurat na nas się nie odblokowali i, i powodzenia Skrze życzę <laughs> za tydzień.
Na pewno zespół z Warszawy jest bardzo dobrą drużyną i pokazali to już w tym sezonie, chociażby ogrywając mistrza Polski. Także wiedzieliśmy, że łatwo nie będzie, e, aczkolwiek na pewno na plus nasze, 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 nasza postawa, bo myślę, że poprawiliśmy mocno grę względem ostatnich meczów i mam nadzieję, że pozwoli to w przyszłości zdobywać punkty. Dzisiaj jeszcze nie, ale następnym razem wierzę, że tak się stanie.
Moim okiem zaprocentowało to, że Michał Superlak ma rozegrany cały zeszły sezon w szóstce z, e, praktycznie z tą drużyną, która, e, która była na boisku i, i to było widać. Mimo że zagrał tak naprawdę pierwszy mecz od początku do końca, to zagrał bardzo dobrze i dał, e, świetnie zastąpił Duszana. I myślę, że generalnie na pozycji, e, na kilku pozycjach mamy, e, mamy świetne, świetne zmiany i to było widać w niektórych momentach w tym sezonie, a teraz na dłuższym dystansie też e, Supi to pokazał. E, tak samo Kuba Kowalczyk, który też ma olbrzymie doświadczenie, i Janusz Gałązka, no to są chłopaki, którzy są starsi ode mnie, <laughs> więc y, są w tej lidze albo tyle co ja, albo dłużej i, i też gdzieś tam mają doświadczenie i, i, i też nie, nie pękli i, i dali taki, taką pozytywną energię. No, y, Kuba Kowalczyk as w kluczowym momencie i, i, i ważny atak, chyba to było w trzecim secie, kończący seta, a z kolei Janusz Gałązka ważny blok, e, czy też nawet dwa chyba bloki jego na koniec czwartego seta, także świetne zmiany i, i to pokazuje, że właśnie jesteśmy mocną drużyną i e, ja zawsze powtarzam, że jesteś tak mocny jak, e, jak twój najsłabszy zawodnik, a, a, nasi, a nasi zmiennicy są bardzo mocni.
Ja rozgrywam mecz, wiadomo, że, że z przeciwnikiem i nawet te moje niektóre zachowania są po to, żeby, żeby przeciwnika albo sprowokować do jakichś błędów, albo pokazać mu, że, że tak naprawdę to mi nie zależy i to jeszcze bardziej ich deprymuje i, i, i denerwuje. E, także ja mam to pod kontrolą, że tak powiem, i, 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 i ta moje, ta, ten mój mecz w meczu jest kontrolowany w stu procentach.
Jakby z trzema, z trzema zawodnikami, którzy grali pierwszy mecz taki na tak dużym dystansie w tym sezonie, czyli Gałązce, Kubie Kowalczyku i, i, i Michale Superlaku, to, to można się było spodziewać więcej nerwowości, a tak naprawdę tej nerwowości nie było i myślę, że zagraliśmy dobre spotkanie, dobrze w obronie, świetnie na zagrywce i, i, i w ataku. I w kluczowych momentach graliśmy blokiem i zachowaliśmy troszeczkę chłodniejszą głowę niż Suwałki. I, i, i nie powiem nic o Suwałkach, bo ja się skupiam na nas i mi zależy na tym, żebyśmy my dobrze grali, a problemy innych nie są naszymi problemami. Trzymam kciuki za kolegów, z którymi, z którymi grałem, za Piotrka Łukasika czy, czy Pawła Halabę i, i im kibicuję, żeby, żeby grali jak najlepiej.
Po cichutku, po cichutku gdzieś tam liczyłem, że uda nam się wrócić w tym czwartym secie i, i właśnie złapać, złapać coś, bo tego nam brakuje, tego nam na pewno brakuje jak tlenu i będziemy bardzo ciężko pracować na treningach, aby, aby gdzieś złapać tego tlenu troszeczkę punktowego w tabeli. Na pewno pozwoli to, myślę, bardziej pokazać, na co nas naprawdę stać, bo tak naprawdę jeszcze w tym sezonie nie pokazaliśmy pełni naszych możliwości. Mam nadzieję, że będzie to w najbliższych meczach.